Kiedy nagle osoby zaczynają sobie zdawać sprawę z tego, że Matrix tak naprawdę to jest film dokumentalny o naszych czasach. Okej, zróbmy sobie parę wrzutek z tego, co się dzieje w tej chwili. Zobaczcie. Parę wrzutek z obecnych czasów, co jest mówione do nas w mediach, a co tak naprawdę się dzieje. Zacznijmy od Christine Lagarde, potem sobie to omówimy. Zacznijmy od Christine Lagarde i jej wrzutki z jej Twittera z ostatniej chwili. Ok? Zobaczcie to.
The causes of higher prices are temporary.
Wysokie ceny, które w tej chwili występują, będą tymczasowe.
When you look at, you know, what's causing it, a lot of it has to do with energy prices.
Kiedy zobaczymy, co tak naprawdę i dlaczego tak naprawdę te ceny rosną, to większość jest spowodowana wzrastającymi cenami energii. Okay? Christine Lagarde. Teraz. Wzrastające ceny energii, to znaczy, że są one tymczasowe. Tak jest oficjalne stanowisko. W tym samym czasie, w tym samym czasie zobaczmy coś z naszego podwórka.
W sprawie harmonogramu wyłączeń, kiedy zamykamy Bełchatów, Turów, Kozienice z nowymi blokami, Połaniec. Na jakim my jesteśmy etapie? Czy, czy te pisma już poszły do Komisji Europejskiej?
To jest system wynikający z przyjętej w Unii Europejskiej polityki energetycznej, klimatycznej.
Czy to nie jest wobec tego samobójstwo dążenie do zamknięcia kopalni, a przy tym elektrowni przy kopalniach? Jeśli siedemdziesiąt procent energii w Polsce pochodzi z węgla, jeśli to jest najtańsza energia w tej chwili w Europie.
Gdyby
<laughs> Najtańsza energia w tej chwili w Europie do pozyskania. siedemdziesiąt procent pochodzi, energii pochodzi właśnie z tych źródeł w Polsce, ale my zgodziliśmy się, my, mówię nasi przedstawiciele, zgodziliśmy się zamykać te kopalnie. Jak kończy się ta rozmowa, to jest tak jak każda.
Kandydował na sekretarza generalnego O E C D.
zerwę pani ten program.
Dokładnie. Po prostu w momencie, kiedy zaczynają się pytania, dlaczego ten ktoś zdecydował się, że zgodzi się na dane wytyczne naszych jaszczurów z Unii, wychodzi na to, że, że nie ma odpowiedzi na takie coś. Okej. Teraz, jeżeli chodzi o jaki, co wspólnego ma z tym krypto? Jeżeli chodzi o krypto, to tutaj jest sprawa jeszcze ciekawsza, ponieważ gdybyśmy tak popatrzyli i zobaczmy sobie na lata do tyłu, mówimy, mówimy lata, lata do tyłu, kiedy, kiedy Kaiser miał jeszcze tutaj, zobaczcie, czarne włosy.
E, Co mówi Kaiser tutaj? I to się, i to się wszystko pokrywa, ponieważ najlepszym wyznacznikiem, zwykle ludzie nie widzą, nie widzą tego, że tak naprawdę ceny rosną. Widzą, że rosną ceny, ale, ale tak, tak nie dotyka ich to bezpośrednio przez chwilę. O, okej, cena stali poszła w górę, cena drzewa poszła w górę, cena czegoś tam poszła w górę, ale oczywiście nam, zresztą u nas też mówiono i jest mówione, że a tak naprawdę to, to ceny idą w górę, ale tak naprawdę nie idą w górę, tak naprawdę to jest tymczasowe, to jest dosłownie powtarzanie tego, co Lagarde mówi tutaj na swoim wywiadzie, to jest dosłownie powtarzanie tego samego w naszych mediach. To są te słowa powtarzane. A, ale najlepiej widać to wszystko na podstawie cen e, aktywów. Bitcoin. Bo o Bitcoinie mówiłem mnóstwo razy i cały czas mówię o Bitcoinie. E, Jeżeli ciągle, jeżeli ciągle nie jesteś, nie jesteś przekonany do tego, że powinieneś posiadać jednego bitcoina, to nie mówię tutaj, nie, nie, nie namawiam nikogo do tego, że oprzyjcie się tylko i wyłącznie na zdaniu jednego człowieka, ale namawiam do tego, aby poobserwować świat zewnętrzny, poobserwować to, co się dzieje, porównać dane i zobaczyć, jak bardzo to wszystko się nie pokrywa. Jeżeli ktoś mówi o bańce, o jakiej bańce my mówimy? O bańce była mowa lata temu, kiedy tutaj Kaiser musiał bronić ceny bitcoina i dlaczego pięćdziesiąt dolarów za bitcoina to jest dobra cena. Posłuchajcie.
Bitcoin price, which last year was at four dollars, which is currently trading almost at fifty dollars.
Okej. Bitcoin, który w tamtym roku kosztował cztery dolary, a w tym roku kosztuje pięćdziesiąt.
If it captures ten percent of the global market, you could see Bitcoin trading for a hundred thousand dollars a Bitcoin, a million dollars a Bitcoin. That's the potential.
Let me ask you this, though. Let me ask you this. I mean, is there any, and I love the anonymity part of the Bitcoin. I think it really can get a lot of widespread appeal. But I mean, as it gains more traction, what kind of efforts could we see, or should we expect to see rather, from, from banking industry and from, you know, these bank lobbying efforts to really block this? I mean, is it possible for them to really stifle the growth of this?
Okej, i tutaj znowu pytanie pada to samo od lat. Od lat pyta, pada to samo pytanie. Od momentu, kiedy Bitcoin był po cztery dolary, kiedy był po pięćdziesiąt dolarów, to samo powtarza się non-stop. Czy w takim razie rządy, banksterka nie zablokują naszego dostępu do Bitcoina? Kaiser odpowiada w bardzo prosty sposób, taki sam jak odpowiada każdy jeden człowiek, który zagłębi się w ten temat, zagłębi się w temat i wie, kiedy w momencie, kiedy jesteśmy w czymś, co jest absolutnie zdecentralizowane i nie ma jednego, um, jednego ogniwa w całym łańcuchu, które mógł, można by było zaatakować, ponieważ nie ma, nie ma czegoś takiego, to w tym momencie wie, że odpowiedź jest, odpowiedź jest prosta. W jaki sposób?
I don't think it is Possible to stifle the growth, uh, aside from just shutting off the internet completely.
Jedyne, co, co przychodzi do głowy wszystkim, to jest ok, wyłączymy prąd na całym świecie, wyłączymy internet na... W jaki sposób? Więc wracając do dzisiejszych wydarzeń i to wydarzeń z ostatniej chwili, chiński rząd, chiński bank centralny twierdzi, że wszystkie działania związane z kryptowalutami są nielegalne i zapowiadają ostre represje. Okej, okay. Takie coś słyszymy, tak jak tutaj koledzy wrzucają, od samego początku. I to nie od dwa tysiące siedemnastego, to jest dwa tysiące siedemnasty, ponieważ ten film, co przed chwilą widzieliśmy z Kaiserem, to był chyba, nie wiem, trzeba byłoby się cofnąć na wykres i zobaczyć, kiedy Bitcoin był po pięćdziesiąt dolarów, ale prawdopodobnie to mówimy o jeszcze wcześniejszych, dużo wcześniejszych czasach, ponieważ dwa tysiące siedemnasty to Bitcoin już był w okolicach tysiąc siedemset do dwa tysiące dolarów za Bitcoina. To były czasy, kiedy ja właściwie zaczynałem swoją przygodę z kryptowalutami. A więc e, wracając do, do tego, o czym mówimy, czy i, czy i w jaki sposób będzie atakowany ten system? Będzie, ale czy można go w jakikolwiek sposób położyć na łopatki? Jeżeli jest w pełni zdecentralizowany, absolutnie nie można. Ale, i tutaj teraz wróćmy do tematu, kiedy mieliśmy rozmowę między, między właściwie um, Michael Michaelem Saylorem a um, Raoul Pal, nie? I tutaj nagle Saylor wrzuca, e, do myślenia daje Raulowi, że okej, słuchaj, jeżeli mówimy o kryptowalutach, bo mamy tych kryptowalut tysiące, jeżeli mówimy o kryptowalutach, to S E C, czyli Security Exchange Commission, czyli takie nasze K N F polskie, zajęło się tym z tego powodu, że um, zaczyna się, jest cały czas, trwa dziki zachód i wiele, wiele, wiele z tych tysiąca um, projektów jest tu tylko i wyłącznie po to, aby nabić w butelkę albo oszukać tych wszystkich, i wiemy o tym, ponieważ non-stop się to dzieje, oszukać tych wszystkich ludzi, którzy się nie orientują w tym, w co wchodzą i dlaczego ze swoimi pieniędzmi. Dlatego, e, i tutaj posłuchajmy tego momentu.
Cleanup to be done, and as it happens, you're gonna see a shakeout in the crypto industry.
E, dlatego Saylor widzi, że w pewnym momencie będzie olbrzymi shakeout in a crypto, in a crypto industry, czyli będzie otrzęsienie liści z świata krypto i, i w pewnym momencie wiele, wiele projektów, tutaj w cudzysłowie projektów, um, zostanie absolutnie wyeliminowane ze świata um, w sposób dosłownie prostych decyzji. Jeżeli coś jest scentralizowane, jeżeli coś ma swój, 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 nie wiem, swoje biuro, swojego, swojego jednego człowieka, którego można złapać i, i wystarczy, żeby zniszczyć projekt, to wtedy musimy wiedzieć, że tam leży niebezpieczeństwo, że tu jest niebezpieczeństwo. I ja wiele razy mówiłem, że jednym z, jednym z niebezpieczeństw, które czeka nas w świecie krypto, jest to, że w ogóle dealujemy tutaj z nie wiemy z kim i w jaki sposób i jakie są intencje tych ludzi, ale nawet jeżeli ci ludzie, z którymi dealujemy, mają dobre intencje i chcą w dobry sposób wszystko poprowadzić, to ciągle, jeżeli odstawiają się lub są odsłonięci na odstrzał poprzez legislatorów czy, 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 czy prawo, no to wtedy na tym również może ucierpieć, ucierpieć ich projekt. Więc to jest ważne, abyśmy wiedzieli i rozróżniali te wszystkie tutaj niebezpieczeństwa, które są powiązane z każdą jedną, z każdą jedną rzeczą, którą, którą, którą się interesujemy i w którą wchodzimy w świecie krypto. Więc um, posłuchajmy tutaj kawałek dalej.
The, well, a year ago, I told you sell your gold, buy Bitcoin. I don't think I was wrong. Today, I would say sell your altcoins and buy Bitcoin. <laughs> The conclusion is you should sell the altcoins. You should. Everybody is overestimating the potential
Okej. Myk, dlaczego Raul wyskoczył z Bitcoina i wskoczył na, na innego rodzaju altcoins, jest prosty. I to jest, to jest zrozumiały dla mnie, jak i dla większości, większości początkujących w świecie krypto, wychodzących ze świata tradycyjnego, nie z miliardami w kieszeni. Prosta sprawa. My chcemy Bitcoin, owszem, taki Snowpiercer, który po prostu jest bezpieczny i krąży w kółko i wiadomo, o co chodzi, będzie sobie tam, będzie sobie tam dążył do swojego celu. Ale wszyscy, co wyskakują na chwilę z tego Snowpiercera, powiedzmy, to są ludzie, którzy chcą w pewnym momencie znaleźć jakiś hyperloop, który, który, który pozwoli im wyprzedzić ten, ten, ten pociąg o, o, o razy sto, razy dwieście, razy tysiąc, razy dziesięć tysięcy. Po prostu jeżeli chodzi o growth, jeżeli chodzi o przyrost pro, pro, procentowy. Więc e, dlatego wiele ludzi, e, wiele ludzi szuka różnego rodzaju tych właśnie hyperloops, na których ryzykuje i, i począwszy od, począwszy od zwyczajnych, e, zwyczajnych pierwszych, lepszych Dogecoinów, e, kończywszy na, e, kończywszy na N F Ts i, i na wszystkim innym, co jest związane w świecie krypto z tym, aby przeskoczyć pewien, pewien etap, pew-, pewien przeskoczyć kilka tych stacji i wskoczyć dopiero gdzieś tam, z, wiecie, z większym portfelem, to jest, to jest, to już jest inna, inny rodzaj ryzyka, który, który właściwie, który tutaj mamy. Więc wracając tutaj do, do Saylora.
of the altcoins, and they're The potential of Bitcoin. The value of true digital property that is decentralized, that is a commodity, that is within the regulatory
Mówi tutaj o Bitcoinie jako, no i tutaj będę się powtarzał, ale mam nadzieję, że wszyscy to rozumiemy, ponieważ ostatnio mówiłem sporo o różnego rodzaju szybkich innych momentach, w których powinniśmy przeskoczyć razy X swoją, podnieść swoją wartość, aby, aby się, że tak powiem, wypoziomować, bo tak jak mówiłem, Sailor wskakuje z innego poziomu na Bitcoina, my wskakowaliśmy z innego poziomu na Bitcoina. Porównując to do Snowpiercera, to my jesteśmy w tym, wiecie, ogonie, the tail. Nie wiem, czy oglądaliście Snowpiercer, ja oglądałem ostatnio Snowpiercer, skąd, stąd te pewnie skojarzenia. Więc my jesteśmy w tym ogonie, my jesteśmy tail tego Snowpiercera. <laughs> Sailor to jest ta, wiecie, elita, pierwsza klasa, więc nie dziwne, że chcemy wyskoczyć, przeskoczyć ileś set wagonów do przodu i wskoczyć wyżej. Normalne, więc do tego właściwie używamy wszystkiego rodzaju, wszystkiego rodzaju naszych ryzykownych pociągnięć, które, które używamy. Ale e, głównie chodzi o to, że jeżeli chodzi o e, bezpieczny, zdecentralizowany system monetarny, który jest oparty na wręcz surowcu, tak jak on tutaj nazywamy Bitcoina surowcem, to ten, ten, ten cyfrowa posiadłość, czy cyfrowy, cyfrowa ziemia, czy cyfrowy real estate, jak on to nazywa, no to, no to tutaj jest, jest jednak, są jakieś, że tak powiem, podstawy do tego, aby w ten sposób do tego podchodzić. I teraz zaraz, zaraz nawiążemy do, do tych regulacji wszystkich, co się w tej chwili um, krążą w świecie krypto.
framework is huge and underestimated. And, and over and over again, what the regulators are telling you, like these are direct quotes from Gensler yesterday. Stable coins may well be securities. Some tokens are commodities. Many of them are securities.
Więc Gensler, Gary Gensler, którego wszyscy powinniśmy już znać, gdzie kiedyś sam myślałem, tak podejrzewałem, nie znając Genslera, ale patrząc na to, co mówi i co robił w swoim poprzednich w zawodach czy fachu, który uprawiał, to, że jest przyjazny w stosunku do, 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 do blockchaina, do krypto. W tym momencie Gensler mówi, i ciągle jest, ale w tym momencie mówi, że musimy rozróżnić, co jest commodity, czyli surowcem, co jest security, czyli papierem wartościowym i w ten sposób, rozróżniając różnego rodzaju um, krypto, będziemy mogli e, świadomie wiedzieć, z czym mamy do czynienia, ale jeżeli w pewnym momencie niektóre krypto zostaną ogłoszone jako securities, czyli papiery wartościowe, to okaże się, że wszystkie giełdy, które nimi handlują, które nie mają pozwolenia na handel papierami wartościowymi, będą musiały wstrzymać nagle handel papierami wartościowymi i, czyli tymi, powiedzmy, krypto, które zostaną uznane jako papiery wartościowe. Jeżeli na przykład U S D T zostałoby uznane papierem wartościowym, tak jak tutaj um, zostało to wrzucone, no to, to, to by było całkiem, że tak powiem, um, niebezpieczne. W tym momencie, podobnie jak z, ze wszystkim innym, możemy się spodziewać różnego rodzaju fajerwerków na świecie krypto i, i, i tutaj możemy spekulować, co się wydarzy, czy ludzie z Tethera będą uciekać do Bitcoina, czy z innych shitcoinów będą uciekać do Bitcoina. Jak to się rozegra w świecie krypto, tego nie wiemy. Czy w ogóle wszyscy będą uciekać ze świata krypto? Tego, tego nie wiemy, ale e, wiem, że wiele osób mówi, że mówię zbyt mało krytycznie o krypto i o tym, co dzieje się w krypto i o tym, co mogłoby się wydarzyć z krypto. Mówię mało krytycznie z powodu i z punktu widzenia tego, że tak jak powiedziałem już e, tutaj, e, gdzie jest ten? O, gdzie jest ten dziad? Okej. Chciałem, szukałem Kaislera, już go nie mogę znaleźć. Dobra. Mówię z tego powodu, że patrząc do tyłu lata, lata, lata do tyłu, ten, ten strach lub te, te wątpliwości były cały czas przerabiane i one są cały czas przerabiane w tej chwili. I niekoniecznie jest to coś, na czym powinniśmy opierać całe i wszystkie swoje mm, decyzje, jeżeli chodzi o krypto. Bo jeżeli byśmy się bali wszystkiego, to, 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 to na, tak naprawdę to byśmy nogą z domu nie ruszyli. Nawet balibyśmy się, że siedzimy, bo nam, nie wiem, kręgosłup nas będzie bolał. Balibyśmy się, że coś będziemy jeść, bo się udusimy, czy coś. No nie wiem, no nie o to chodzi, ale, ale głównie chodzi o to, że jeżeli byśmy się bali wszystkiego, to byśmy nic nie zrobili. Ale trzeba świadomie podejmować i rozumieć, co się, co, jakie decyzje się podejmuje.
DeFi is decentralized in name only. There are six thousand projects. While some of these are commodities, many of them are securities under the
Tutaj jest jeszcze DeFi, cały DeFi system, gdzie, gdzie tak naprawdę w DeFi'u tego DeFi'a jest bardzo, bardzo, bardzo mało. I kiedy wszyscy mówimy o DeFi, czyli zdecentralizowanych finansach, i tutaj ludzie podają najróżniejszego przykładu projekty zdecentralizowanych finansów, to musimy sobie zdać sprawę, który tak naprawdę projekt jest absolutnie w pełni, stuprocentowo zdecentralizowany. Jeżeli mówiłem, jeżeli mówiłem i jednym z, ktoś mi kiedyś napisał i często mi to zresztą, nie ktoś kiedyś, tylko często to widzę, że już zaczyna się powtarzać, że a, ci się udało z, z Hexem. Nie, nie udało mi się z Hexem. Ja już dwa lata temu mówiłem, że w pewnym momencie wszyscy będą mi mówić, że coś mi się udało. To nie jest kwestia, że ci się coś udało, to jest kwestia tego, że w pewnym momencie po, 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 po określonym ilości czasu zaczynasz pewne rzeczy rozumieć. Więc a Jeżeli chodzi o DeFi, to gdy, gdy zrozumiemy cały, gdy zrozumiemy całą istotę tego, gdzie i w jakim momencie zaczyna się zdecentralizowane finanse i DeFi projekt i gdzie się kończy DeFi projekt, w którym momencie są, coś jest nazwane projektem DeFi'owym, a tak naprawdę nie jest, to wtedy będziemy mogli podjąć świadomą decyzję, czy na coś stawiamy, czy na coś nie stawiamy. Czy coś może zostać nam w pewnym momencie klik wyłączone, czy coś jest absolutnie już nie do dotknięcia. I tylko i wyłącznie popyt, podaż decyduje o tym, jaka jest cena danego, danego tokenu. Więc to jest, to jest bardzo ważne, to są bardzo ważne rzeczy, które kiedy słyszymy to, co mówi Saylor i wydaje nam się, że rozumiemy to, co mówi, musimy to zaaplikować do wszystkiego, z czym mamy do czynienia i rozłożyć to dosłownie na części pierwsze, podpinając, że okej, ja rozumiem to w taki sposób, a rozumiem to w taki sposób.
The law and many of the platforms are. That's what he's saying. He said it four times. And he's not wrong, by the way. He's not wrong.
But Michael, making it security doesn't make it illegal.
Okej, tutaj oczywiście Paul mówi to, że coś jest security, to nie jest, to nie znaczy, że jest illegal. Tutaj w tym momencie wchodzi kwestia tego, że jeżeli coś zostanie określone security, i tutaj wróćmy do, do tematu przykładowo no tego nieszczęsnego X R P, który w tym momencie jest jakby na pierwszej linii ognia, jeżeli chodzi o walkę o to, czy jest security, czy nie jest security, coś z S E C-iem. Okay? Po prostu S E C zaatakował coś, co jest największego do zaatakowania. Po co będzie zamiatał jakieś tutaj, że tak powiem, śmieci pod dywan? Po prostu weźmie, zaatakuje głowę. No i jeżeli chodzi o to, to no, no zaatakował X R P. Mógł równie dobrze zaatakować Ethereum. Nie wiem, dlaczego nie zaatakował. Może po prostu, e, może po prostu ludzie, którzy decydowali co i w co, w jaką wojnę się tutaj zaangażują, mieli za duże, za duży interes w Ethereum, a, a nie mieli interesu w X R P, dlatego postanowili X R P, a Ethereum odpuścili. To, to, to już ma znaczenia, ale w tym momencie powiedzmy X R P, no to, no to, no to tutaj, tutaj ta, ta wojna, ta wojenka, ta, ta, ta cała batalia o to toczy się pomiędzy S E C-iem i X R P i, i tutaj znowu hmm, zdroworozsądkowo podchodząc, to już mówiłem to mnóstwo razy, ale powtórzę się, zdroworozsądkowo podchodząc, to wiadomo, że X R P nie jest żadnym security firmy, firmy Ripple, ale jeżeli by w jakikolwiek sposób miało się to rozegrać i już nie byłoby wyjścia i trzeba by było w jakikolwiek sposób iść na ugodę, to prawdopodobnie mogłoby to się rozegrać podobnie jak z E O S, E O S, który, który znamy, po prostu jakaś kara, jakaś ugoda, jakieś coś i wszystko odchodzi i jest sprawa z głowy.
X R P i Ripples firma przełknie to wszystko i prze-, przebrnie przez tą wojnę. Wiele innych, gdy zostanie tylko im, że tak powiem, młotek stuknięty w ich kierunku, wiele innych projektów nie będzie w stanie walczyć z takim kimś jak S E C, czy, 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 czy znowu powtarzam, to jest taki typ a la K N F w Polsce, i ulegnie, po prostu padnie. Teraz to, ta decyzja rozlewa się potem poprzez, wiecie, takim rykoszetem, poprzez wiele innych państw i one się albo się podporządkowują, albo przyjmują to do, do wiadomości. Wiemy, że na przykład, na przykład w Japonii X R P zostało, nie zostało uznane jako security i, i, i wiele razy słyszeliśmy o tym, że tutaj zostało już to wszystko dawno rozegrane i, i nie, nie wiadomo dlaczego, ale wojna toczy się w tej chwili na, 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 na pomiędzy S E C-iem a X R P i tutaj na gruncie legislacyjnym Stanów Zjednoczonych, ale to już jest, to już jest mało ważne. No i tutaj ta końcówka, ta końcówka tej rozmowy jest dosyć taka, <laughs> dosyć taka zabawna, kiedy, kiedy Saylor daje tutaj Raulowi do, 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 do zrozumienia, że dude, ty, te wszystkie, te wszystkie rzeczy, które ty i, i, i namawiasz ludzi do, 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 do kupowania czy do inwestowania w nie, te wszystkie rzeczy to są, to są właściwie już prawie określone przez S E C jako papiery wartościowe. Tym samym ty sam promujesz papiery wartościowe, do czego nie masz prawa, powinieneś, powinieneś się po głowie podrapać.
It's and so the only people that think it's not a security are people that don't know the law, right?
Mm-hmm.
I'm, I, if you look at everybody in the crypto,
No i tu jest ten moment, kiedy gościu sobie nagle myśli, o cholera.
everybody in the crypto space,
<laughs> To jest niesamowite. To jest, to jest śmieszny moment, ale
Mm-hmm.
right? I'm, I, if you look at everybody in the crypto space,
to jest moment, kiedy, kiedy mowa ciała mówi więcej niż słowa.
I think it's not a security are people that don't know the law, right?
Mm-hmm.
I'm, I, if you look at everybody in the crypto space,
I to jest, i to, i tutaj nie ma się co, że tak powiem, przedrzeźniać, ani, ani, ani walczyć ze sobą, ani nic w tym stylu. No, jest co jest. W pewnym momencie musimy sobie zdać sprawę z tego, że stąpamy po zupełnie dziewiczych terytoriach, które w momencie, kiedy my już tutaj jesteśmy, dopiero są w jakiś sposób um, odkrywane przez legislatorów i dopiero tutaj będzie się to wszystko rozgrywało i, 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 i było jakby uporządkowywane. Ja nie wiem, czy, czy to uporządkowywanie z dwóch stron można na to patrzeć, że jest to i dobre, i złe. Um, Moim takim personalnym podejściem do tematu jest to, że no, jeżeli byśmy tak popatrzyli na to z punktu widzenia mm, historycznego, to w latach przed, przed tym, jak powstało S E C, czyli Security Exchange Commission w Stanach i kiedy, kiedy była, totalny był dziki zachód w, na rynku akcji, papierów wartościowych i, i tego, w jaki sposób były, były finansowane powstawanie firm i tak dalej w Stanach Zjednoczonych, to sporo ludzi, sporo ludzi, podobnie zresztą jak dzisiaj w krypto, traciło olbrzymie majątki poprzez to, że zostały, zostali wykorzystani przez ludzi, którzy w sposób nieuczciwy, przedstawiając swoje zamiary, sprzedawali im coś, co było obietnicą, coś, co było e, czymś, co nawet nie miało się nigdy spełnić, coś, co, coś, co było zwyczajnie, e, nie wiem, takim naszym przysłowiowym e, tokenem kupującym ci, nie wiem, podróż na, na Marsa w tym momencie, chociaż to jest prawdopodobnie bardziej prawdopodobne niż, niż niektóre z obietnic, które słyszymy w świecie, w świecie krypto i, i, i wśród tych czterech tysięcy różnego rodzaju tokenów, które mówią, że są DeFi'em, a tak naprawdę nie są, które mówią, że będą robić to, a tak naprawdę nie robią tego i, i tak dalej. Więc podsumowując wszystko, jeżeli zaczynamy w świecie krypto, zaczynajmy od Bitcoina. Zaczynajmy od Bitcoina. Od, od tej podstawy budujmy sobie dopiero zrozumienie tego, co dzieje się wokół, a jeżeli zaczniemy od czegoś innego, to, to popełnimy, popełnimy błąd. Ja o swoich błędach może kiedyś na, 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 nakręcę osobny materiał, gdzie właściwie, gdzie właściwie mm, zamiast zaczynając od czegoś, co jest pewne, poleciałem za czymś, co było, za czymś, co było cieniem. Bo tak naprawdę, jeżeli gonisz za cieniem, to ten cień ci ucieka i w pewnym momencie zorientowałeś się, że totalnie biegniesz w złym kierunku. Co masz zrobić, to jest określić swój cel i iść w stronę swojego celu, a cień będzie podążał za tobą. No, to takie filozoficzne zakończenie dzisiejszego, dzisiejszego odcinka. Dobra, na razie, trzymajcie się, cześć.